Cześć kochani, zapiszcie sobie koniecznie ten film, bo będziecie potrzebować tych informacji do zrobienia najlepszych cynamonek na świecie. Znajdziecie tutaj przepis na dwa nadzienia, jedno nadzienie na bazie jabłek, a drugie klasyczne na nadzienie cynamonowo-maślane. Do jabłkowego będziecie potrzebować 4 dużych jabłek, które obierzecie ze skórki i zetrzecie do patelni. Robimy to od razu na patelni, ponieważ będziemy je przesmażać. Kiedy zetrzecie wszystkie jabłuszka, będziemy wsypywać do nich 2 łyżki cukru oraz 2 łyżki cynamonu. Nastawiamy patelnię na gazie, odpalamy, podlewamy wodą około 150 ml wody, wlewamy do jabłuszek i zasmażamy całość. Kiedy nasze jabłka się już ugotują, zredukują, do całości dodajemy 2 łyżeczki galaretki cytrynowej. Całość dokładnie mieszamy, czekamy, aż woda nam odparuje, a na koniec dodajemy 100 gramów zimnego masła. Całość chwilę mieszamy do momentu, aż masełko nam się rozpuści i połączy z jabłuszkami i pozostawiamy do wystudzenia. Będziemy ich potrzebować do nadziania naszych cynamonowo-jabłkowych cynamonek. Przechodzimy do wykonania lukru na bazie soku z pomarańczy. Do miseczki wsypcie sobie 150 gramów cukru pudru i dodajcie połowę soku z pomarańczy, tak żeby nasz cukier rozpuścił się w 100% w soku z pomarańczy. Pomieszajcie dokładnie. Radzę Wam sok z pomarańczy dozować partiami i za każdym razem porządnie, dokładnie wymieszać, żeby uzyskać taką fajną, lejącą konsystencję, ale zarazem na tyle gęstą, żeby później nie ściekła nam z bułeczek. Jeżeli to zrobicie, na sam koniec będziemy dodawać jeszcze białka. Ja użyłam 4 łyżek białka, dołączyłam do naszego lukru i porządnie wytrzepałam. Gotowy lukier odstawiłam i zabrałam się za przygotowanie trzeciego nadzienia do cynamonek, takiego bardzo klasycznego. Do nadzienia do cynamonek użyłam kostki masła, które pokroiłam do miseczki. Będę je delikatnie rozgrzewać w mikrofali tak, żeby zmiękło i się rozpuściło, ale nie było gorące. Do rozpuszczonego masła dodałam niepełną szklankę cukru białego oraz około 3 łyżek cukru brązowego.
Na sam koniec wsypałam całe opakowanie cynamonu. Całość dokładnie wymieszałam do połączenia się wszystkich składników i odstawiłam gotowe nadzienie na bok, ponieważ w następnym filmie zobaczycie, jak wykonać cynamonki. Koniecznie zapisz sobie ten film, bo zobacz, co za chwileczkę będziemy robić. Smacznego!